Siemanko.
Siemanko, z tej strony Natan.
I Jessica.
To jest pierwszy odcinek na nowym kanale i ten odcinek to jest ślizgawka.
Tak, robimy tutaj ślizgawkę bardzo długą.
Do samego końca tam.
I dzisiaj nie ma z nami jednego członka.
Pojawi się w dalszej części odcinka, więc wyczekujcie.
No. No. Więc my się zabieramy do odśnieżania. Tutaj Natan odśnieża. I no, musimy zrobić taki pas. No i później, no, nagramy wam coś.
Będziemy na bieżąco z wami rozmawiać.
Jak trochę już zrobimy.
Ogólnie Jessie sobie teraz siedzi, jesteśmy wyczerpani. Zrobiliśmy większą połowę, została nam jeszcze połowa i wylać wodę i będzie git.
No.
Jeszcze tylko trzeba wyrównać i będzie git. No.
I ogólnie mamy już dosyć sporo. Plecy nas trochę bolą, ale no tutaj Natan odśnieża.
Minęło pół godziny od tego, co mówiliśmy, że mamy już połowę.
No.
I nie zapowiada się to dobrze, bo
No jeszcze tak z godzinę to będziemy odśnieżać, myślę.
mamy dużo tego śniegu, naprawdę jest go dużo i jest gruba tego warstwa i po prostu strasznie ciężko.
No i on jest bardzo zamarznięty od dołu i jak odśnieżamy, to się robi takie coś. No i trawę widać, więc później jeszcze jak odśnieżymy, o widzicie tutaj taka trawa, więc jeszcze jak odśnieżymy, to będziemy musieli jeszcze dać warstwę śniegu, żeby było na co wodę wylać.
Więc widzimy się za ileś tam minut, dla was to będzie chwileczka, sekundka.
No a dla nas, no nie wiadomo, no. Postaramy się za niedługo, au, coś nagrywać. No. Jeszcze chcę wam pokazać, jak to jest, jakie to jest naprawdę długie. Bo patrzcie, idę tu i to, no, tu jest dopiero gdzieś połowa. Tutaj jest w ogóle jeszcze nie odśnieżone, bo idziemy od góry. No tutaj. Tutaj też jest nieodśnieżone. No i tu jest dopiero koniec. Hej, zaznaczyliśmy sobie takim drzewkiem. No i zobaczcie, tam jest Natan. Więc no trochę daleko. Trochę tej roboty mamy. Idę dalej odśnieżać. Widzimy się za jakiś czas.
Ogólnie robimy teraz, Jessie tutaj wygładza wszystko, żebyśmy mogli lać wodę. Teraz pokażę wam, jak to ogólnie wygląda. Tutaj jest wszystko już ładnie wygładzone.
Tu też się gładzi teraz. Tu też jest wygładzone. Tu. Tu ogólnie wszędzie jest wygładzone. I dotąd jest wygładzone. Tutaj będzie zasypywane śniegiem właśnie te dziury. To, bo tu jest w ogóle cały śnieg. O, serio, on jest tak głęboki. Zatapiają się nogi całkowicie. I wiemy już, dokąd robimy w ogóle naszą ślizgawkę. Nasza ślizgawka będzie dotąd, tutaj. I tam jest Jessie w ogóle. Tam sobie coś w ogóle robi. I tyle. Widzimy się za chwilę. I ogólnie śnieg jest strasznie, strasznie śliski. Mega. Niepotrzebna nawet byłaby woda, żebyśmy zjeżdżali. Serio, śliski, tak, dobra. Kończę, idziemy odśnieżać dalej i widzimy się za chwilkę.
Dobra, mamy już całą ślizgawkę gotową.
Tylko jest taki mały jeden problem.
No.
Musimy wam to powiedzieć. Woda nie chce zamarznąć, bo ten śnieg wsiąka tą wodę i ta woda nie zamarznie po prostu. Więc pójdziemy pokazać wam teraz nasze sprzęty, na których będziemy zjeżdżać z tej górki.
No. I będziemy testować. Trochę tam gdzieniegdzie wylaliśmy, gdzie jest tak więcej śniegu, więc idziemy.
A po pierwsze tak czy siak ten śnieg jest śliski.
<laughs> Dobra, jeszcze przed zjazdami pokażemy wam sprzęty.
Weź to usuń, to jest tak...
Mamy takie coś, na tym będzie właśnie Natan zjeżdżał. Mamy sanki. I mamy jeszcze jedno takie coś, tylko mniejsze. No więc dawaj, jedź.
Tylko wezmę to i jedziemy.
Ja tutaj nagram, zobaczymy, czy w ogóle będzie jechać. Aha. <laughs> Jedzie. <laughs>
Średnio bym powiedział, ale
No, trochę jedzie.
no średnio.
No to teraz ja spróbuję.
Jessie teraz będzie zjeżdżała.
Przecież się nie da jechać nawet.
Jest tragiczny śnieg.
No nie da się na tym.
Nie da się.
No nie da. To spróbujemy na tym, co ty.
Jessie spróbuje teraz na tym. Czekamy, aż będzie zjeżdżała.
No na tym.
Ja zaraz spróbuję jeszcze na tamtych sankach zjechać.
Dobra, jedzie.
O! O!
Jedzie!
Ty, pojechała.
Ej no, nie jest źle. Najpierw na początku Natan jechał tak średnio, ale jak drugi raz się jedzie, to jest całkiem git. Szybko się dosyć jedzie.
Dobra, widzimy się teraz,
Ała. Jak Natan będzie na sankach.
jak ja będę zjeżdżał, jak ja będę na sankach i będę trzymał i wam pokażę. Więc widzimy się zaraz. Dobra, jedziemy.
Więc teraz Natan jedzie.
Pa, pa, pa.
No, no weź.
Ej, o. A nie no. Git.
Nie jakoś super szybko, ale jedzie.
Jest git. Ważne, że jest git. Jest git.
Teraz ja spróbuję.
Jessie teraz sobie zjeżdża na innych sankach. Zobaczcie.
No, jedzie. Ło. Trochę skręciło. Pokażę cię. Trochę ja skręciłam. Natan się wywalił. Trochę mi te sanki skręciły.
Ta woda nawet nie zamarznęła.
No.
Nawet jej nie widać.
Dobra, teraz ja zjadę na tym niebieskim i będę wam kamerować. Dobra, jednak Natan zjeżdża, będzie wam kamerował. O, już się...
Dobra, lecimy, widzowie. Nie no.
No, tu już nie jedzie.
Strasznie jest ten śnieg. Musimy coś wykombinować, ale
No teraz spróbujemy zjechać na tym różowym, bo to jest jedyna rzecz, na której jeszcze nie zjechaliśmy. Więc spróbujemy. Dawaj.
ręce odmarzają. Jest ogólnie u nas jest teraz minus 8, a my jesteśmy na dworze już od 3 godzin, więc
No. No więc trochę zimno. Jeszcze tą rękę mam wyjętą, żeby wam nagrywać, więc... To ty mnie nagraj, masz włączone jest. Dobra, chciało jechać wcześniej.
to nie chciało w ogóle jechać wcześniej, ale teraz
Jak jest ujeżdżone trochę, to spróbujemy. O, jedzie.
zobaczymy teraz.
To nie jedzie. No, to nie jedzie.
Popchnę ją. Nie, w ogóle nie jedzie. Nie. Nie ma co, z miejsca.
Dobra, no to zjadę na tym niebieskim.
Dobra, Jessie jednak robi zmianę i jedzie na niebieskich.
No. To powinno jednak szybciej, a to w ogóle nie jedzie. To różowe.
No, jest ogólnie tragicznie, bo ten śnieg, zobaczcie,
Jest
suchy, po prostu on
kruchy.
kruchy taki, w ogóle.
Dobra, jadę.
Teraz Jessie będzie jechała. O, to jedzie już.
To już?
O, i pojechała. Patrzcie na kretyna.
Ej,
Patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, jaki...
to jest najszybsze.
Ogólnie jest to szybkie. Jakbyśmy tu jeszcze odśnieżyli całe to, to by było...
To byśmy mogli zjechać na...
No tak, ale to już nie na dzisiaj, bo jeszcze musimy nagrywki zrobić na inne filmy i w ogóle. I nam czasu nie wystarczyłoby. Jak będzie następnym razem śnieg, to może kiedyś się pojawi jeszcze kolejny odcinek, gdzie będzie zjazdy na sankach, albo gdzie będzie wreszcie...
Więc... Dawaj. Masz. Jedziesz czymś teraz?
Jadę na chyba niebieskim, no.
No na tym niebieskim to jest ogólnie sztos, to jest najszybsze.
Tutaj, patrzcie.
No, nie da się.
Ogólnie to jest tyle śniegu.
No tyle śniegu, że...
Przepraszam, że musimy tyle razy.
Teraz jeszcze Nathan będzie zjeżdżał na tym niebieskim i chyba będziemy się zbierać, bo mamy dzisiaj dużo nagrywek, musimy trochę nagrać, więc...
Musimy odpocząć.
Ale najważniejszy film nagraliśmy, to ten chcieliśmy nagrać. I
To był dzisiaj taki top film, który miał być dzisiaj nagrany. I no nie wyszedł aż tak, jak my chcieliśmy, ale...
no, inne to... Czekaj chwilę. No.
Ale zimno. Jadę.
No to jest najszybsze. Nie jakieś super szybkie, ale...
Wow.
No. I to tyle. No więc ja idę po tamte rzeczy. No i to chyba koniec tego filmu, bo musimy nagrywać O, wywalił się, super.
Idę do was, widzowie.
No chodź. No więc będziemy się zbierać, bo musimy nagrać dużo filmów. Więc no. Idzie. No.
Ogólnie my się już żegnamy z wami.
Tak.
Zostawiajcie dużo łapek w górę, żebyście mieli z dzwoneczkiem, żebyście mieli powiadomienia o nowych filmach.
Subskrypcję i dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia. Pojawiają się co niedzielę, więc oglądajcie.
Tak. Trzeciego uczestnika nie poznaliście dzisiaj, miał ważne sprawy do załatwienia.
No.
Poznacie go w drugim albo w trzecim odcinku. Zobaczymy. Jak przyjedzie na nagrywki, to będzie, ale nie zapewniamy wam tego, że będzie w drugim odcinku.
No ale na pewno go kiedyś poznacie.
Poznacie go na pewno.
Więc dziękujemy za obejrzenie tego filmu i widzimy
Co prawda ślizgawka nie wyszła najlepiej, ale jak na to, że sami budowaliśmy ją, to było git.
na 4 godziny, 4, 3. Coś w takim godzinach budowaliśmy to, więc to tak się jest sukces jakiś.
No. Dobra, no my już się żegnamy, bo się znów rozgadamy, więc.
No i będzie... Więc dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!